Tak, tak.
Co pan tak nagrywa?
360 na YouTube'a.
Wiele subskrypcji?
Proszę?
Wykręcę. Wiele subskrypcji.
A teraz jest chyba jakieś 3,5.
To nawet nieźle.
No, pomału się rozwija dopiero kanał.
No tak pan jeździ po całej Polsce, czy też po świecie?
No, po Polsce w sumie. No, w Energylandii byłem z 5 razy już chyba. 4 albo 5, nawet nie pamiętam. A pierwszy raz tutaj.
To jest na pewno takie coś nie robi różnicy, znaczy tego wrażenia, nie?
No. Ale Lech byłem i w sumie spoko.
I podczas kursu proszę nie wystawiać rąk.
To jest ta kolejka była od samego początku parku istnienia, nie?
No? Ja rzadko tutaj chodziłem, bardziej do Austrii.
Aha.
Austrii byłem. Tam są lepsze rzeczy, tylko no...
No wiadomo.
Za każdą rzecz trzeba płacić.
Aha, osobno, no to tak. To przynajmniej raz.
No jak ktoś tam mieszka, to są sprawy do płacenia, nie?
No. A na Energylandii byłeś, czy nie?
Nie.
No polecam, tam jest naprawdę, to jest taki już światowy poziom, tylko że w sumie dużo więcej ludzi, dużo dłużej trzeba czekać na atrakcje, w takim okresie wakacyjnym czy coś, to...
No ale to... Właśnie tak jadę tam do październik to wtedy, nie?
No to wtedy nie masz tak ludzi, to można spokojnie sobie.
Statek jest w sumie spoko.
O. A tu trzęsie, można plomby w zębach pogubić. <laughs>
Dziękuję bardzo.